Cześć wszystkim. Dzisiaj Papa's Pizzeria To Go. Dzień ósmy. Mamy 200 dolców, więc można już zacząć kupować dzwoneczek i przyspieszacz. Tak jest, kupimy przyspieszacz, żeby w razie czego przyspieszyć pizzę. Ok, zaczynamy. Przyszedł Greg i dostaliśmy pomidorki. Jak będzie rank wskakiwał, to przychodzi klient i dostajemy jakieś nowe rzeczy, nie? Nowe składniki. Ok, zobaczymy, jak Greg zamówi tą pizzę. Ile pomidorków i jak mają być rozłożone. 8 pomidorków, 4 pieczarki. Ok. No i ciekawe, że już dzisiaj pomidory. Jest pierwsza pizza w dniu ósmym, która ma inny ten, nie? Dzwoneczek. Ma być szybciej zgrzana, więc trzeba pilnować ją. Teraz jest Tim, który będzie miał brązowy i chyba będzie pierwszym klientem za ten brązowy medal. U niego zostanie wbity. Trochę krzywo wyszło z tym obkładaniem, ale okej. Ten przyspieszacz działa na dwie pizze? Nie wiem. Okej, Greg. Ładnie wyszło. Nie przegrzała się jakoś pizza mocno. Toru. Dobrze, że mam te dzwonki od razu lepiej. Nie muszę tego pilnować już. Aha. Przyspieszacz działa na dwie pizze. No to świetnie, nie będę musiał kupować więcej niż dwa przyspieszacze. No bo więcej nie ma. Brązowy wyszedł prawie perfekcyjny. No krojenie w ten sposób to nie jest dla mnie łatwe i nie jestem dobrze... Krojenie w ten sposób nigdy dla mnie nie było łatwym zadaniem. Wyrzuciłem tą pizzę, bo widzieliście, jak ten jeden kawałek salami się ułożył.
Ok, przyszła Juta. Czy ona zamówi pomidorynię? Oni głównie mogą, ogólnie zamówić mogą. Ok, chyba jest ok. Jak nie będzie ok, to trudno. Mogą zamówić łącznie 4 składniki. Czyli maksymalnie 32 składniki mogę na pizzy wyłożyć, tak. Przyjmuję, że mogą maksymalnie 8 zamówić, no chyba że mogą 12. Toru. Ok, 92%. Tutaj bym chciał perfekt trafić. I jest to do zrobienia, nie? O właśnie. Jak jest krojenie tylko na dwa cięcia, to perfekty potrafią wyjść, ok. I faktycznie, tak jak mówiłem przy poprzednim dniu, jest tak, że no, z każdym rankiem będzie no, następny numer klienta się pojawiał. Już jest 7 klientów dziennie. No i ostatni jojo. Joja jeszcze nie było w pizzerii, dlatego mamy informację, że jeżeli go obsłużymy, to dostaniemy jego kotylion. Ok. No jojo to jeszcze wymyślił taką kombinację, której nikt wcześniej nie zamówił. Mianowicie zamówił 6. My wiedzieliśmy, jak to ułożyć. Ale pierwszy klient, który zamówił 6 czegoś i to tak zamówił, że w jednej ćwiartce pizzy nie miało tego być. Jak tak chciał, to tak dostanie. No i co? I teraz ten przyspieszacz nam trochę przyspieszy koniec dnia. Okej, Alan, chyba krzywo poszło, czy nie? A, czekanie poszło jeszcze. I tak, krojenie trochę nie wyszło tutaj. No i ciekawe, że ten dzwoneczek, jak przesuniemy pizzę, to ten dzwoneczek też się przesuwa. Okej, to krojenie to nie wyszło.
Jedno 100% za czekanie nie wyszło, a reszta wyszła. Ok, wszyscy closerzy obsłużeni. Kilka osiągnięć się udało wbić. I drugi dzień naszej premiery został zrobiony. Tylko że te dni są bardzo szybkie, więc jeżeli zdążyliście coś napisać na czacie, to znaczy, że oglądaliście od początku. Ok, do zobaczenia, cześć.